Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na serii G R Tomcio. I w dzisiejszym odcinku, jak tutaj widzicie, zajmę się sianokosami. Także już tu sobie zacznę powolutku działać. Z tego względu teraz, bo już tu też i ta, ta trawa jest, można powiedzieć, w takim, tak urośnięta, że na spokojnie mogę tu sobie już działać z tym tematem. Także na pewno tutaj dzisiaj sobie tą łąkę pokoszę, no i zobaczę, jak tutaj y, dalej mi się uda podziałać, bo jeżeli by naprawdę fajnie tutaj poszło z tym koszeniem, to i zacznę sobie tutaj może przetrząsać, a najwyżej zgrabianie i tak dalej zostawię sobie już na odcinek kolejny. Ale wpierw to tutaj sobie muszę dookoła jakoś w miarę mądrze, dobrze poobkaszać.
Żeby to tak, wiecie, miało trochę ręce i nogi, jak to się mówi. No, ale teraz już myślę, będzie w miarę git. Tutaj obkoszone. Także tutaj jeszcze trochę <clears throat> pracy, jak widzicie, na samym sierpniu mam. A jeszcze wrzesień mi się też przewiduje dosyć pracowity, bo tam będzie na pewno kiszonka z kukurydzy do zrobienia.
Będą na pewno dalej uprawy, będą jakieś siewy. Także co robić też będzie na, na tym wrześniu. No ale no cóż, no. Jak to się mówi, taka praca. Te pewne tematy, no też trzeba tutaj poogarniać, jakby nie patrzeć. No ale no cóż. Ogólnie tu się też trochę na tej łące pozbędę znowu gnojowicy, także myślę już tutaj kolejne, kolejne sianokosy, że tak powiem, jakbym rozlał dobrze gnojowicy, będą może lepsze.
Chociaż też zobaczę tutaj teraz, jak to będzie wyglądało. Ile mi ta łąka da siana, bo, że tak powiem, z pokosu na pokos jest ciut lepiej. No ale i tak tutaj powoli trzeba myśleć już o, o kolejnej łące, bo chcąc stado rozwijać, no to trzeba, trzeba też zapewnić ileś tutaj tej paszy, no i zawczasu sobie gromadzić, żeby potem Nie było, kurczę, wiecie, jakiegoś zdziwienia w pewnym momencie, że o, bo mi paszy brakuje albo coś takiego, trzeba stado jakoś zmniejszyć albo kupować paszę, a to mi się wydaje bez sensu. Także dlatego ja tutaj, widzowie, wolę sobie tą paszę jednak, wiecie, póki mogę gromadzić, na przykład tutaj składniki do T M R-u, czyli na przykład siano, kiszonkę, czy też y, słomę. Bo też dlatego póki co tutaj się nie, nie przejmuję z, jeżeli chodzi o, o tą paszę do bydła, bo, że tak powiem, mam na razie czym tutaj karmić.
No i dlatego też na spokojnie sobie tutaj stado rozwijam, bo wiem, że tych pasz mi na pewno do sezonu kolejnego wystarczy. A i nawet widzicie, że póki co mi zostaje. Więc no, dlaczego by, dlaczego by nie rozwijać tego wszystkiego?
A już mi tu dużo, widzowie, nie zostało tego koszenia. No ale parę, parę przejazdów jeszcze tutaj jest do ogarnięcia. Także samo, samo tutaj koszenie Dzisiaj sobie ogarnę. Na pewno. I jeszcze sobie na pewno zacznę y, przetrzęsanie. Dobra. To sobie już na gospo zjeżdżam. Biorę oczywiście trzydziestkę z przetrząsareczką. I już tutaj oto sobie od tej strony zacznę.
Ojo, czyli dookoła łąkę już mam przetrząśniętą. Sobie mogę jeździć teraz raz przy razie.
Czyli co, widzowie, dzisiejszy odcinek ja już będę kończył. Oczywiście tradycyjnie, standardowo zapraszam na poprzedni odcinek tego, kto go nie oglądał, nie widział. Zapraszam również na Discorda kanału. Link jak zawsze w opisie. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Także cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia.